Nie spałem już trzecią noc. Po tym, co wydarzyło się u babci, nigdy nie patrzyłem na burzę tak samo. Próbowałem zapomnieć, racjonalizować. Mówiłem sobie, że to był sen, paranoja. Ale kiedy trzy dni temu wróciłem do miasta, coś zaczęło być nie tak. Zaczęło się od drobiazgów, dźwięków za ścianą, mimo że mieszkam na ostatnim piętrze. Cieni poruszających się za drzwiami windy, ale dopiero wczoraj przyszła burza. Piorun uderzył, światła mignęły i zgasły na moment. Ułamek sekundy. W ciemności usłyszałem kroki. Jedne i znów cisza. Nie chciałem wracać do tamtej nocy, ale ciało pamiętało. Gęsia skórka, szum w uszach, serce bijące zbyt szybko. Usiadłem w fotelu przy oknie. Na zewnątrz lało. Burza szalała nad blokami, a woda spływała po szybie, zniekształcając widok. I wtedy znów błysnęło. Na klatce schodowej, za mleczną szybą drzwi wejściowych, przez ułamek sekundy zobaczyłem sylwetkę. Stała nieruchomo, gapiła się wprost na moje drzwi. Drugi błysk, bliżej. Już nie za szybą, na korytarzu. Trzeci błysk. Pusto, ale klamka poruszyła się. Zamarłem. Drzwi były zamknięte, ale nie na klucz. Próbowałem sięgnąć do zamka, ale wtedy rozległ się kolejny grzmot. Błysk przeszył mieszkanie i coś stało w kuchni. Nie wiem, jak się tam dostało, ale wiedziałem jedno. Nie chciało, bym patrzył, więc nie patrzyłem. Siedziałem odwrócony i czekałem. Czekałem, aż burza minie, aż światło wróci, aż zniknie. Ale dziś rano znalazłem ślady. Brudne, wydłużone ślady stóp na podłodze. Ciągnęły się od kuchni do mojego łóżka. Dzisiaj znów ma być burza. Już słychać pomruki. Nie wiem, czy to ono wraca, czy po prostu nigdy nie wyszło. Więc jeśli masz zasłonięte zasłony, odsłoń je i sprawdź. Nie dlatego, żeby zobaczyć, tylko po to, by upewnić się, że jeszcze go tam nie ma. Bo gdy znów błyska, nie zawsze chodzi o światło. Czasem chodzi o to, co pokazuje ci mrok.